Zbieranie informacji, jakby analiza jest nastawiona na, na mocno, mocną detaliczność, czyli jest taki mocny zoom in, my się musimy mocno zagłębić w tą tematykę, więc, więc mieć znacznie bardziej takie kompetencje, powiedzmy, techniczno-analityczne, żeby zagregować dostatecznie tej dużo wiedzy jeszcze o dobrej próbie. Później nam wchodzi element przy już procesie tworzenia strategii, że trzeba na to spojrzeć holistycznie, na to wszystko, czyli połączyć to jakby, w, co to oznacza dla naszego biznesu i wszystkich, wszystkich naszych działów, czyli wchodzi nam spojrzenie zoom out, no i tutaj już pojawia się pewna trudność z uwagi na to, że, no, że to są kompetencje, które często nie idą po prostu w parze, bo są zupełnie inne i wymagają innej postawy, innego w ogóle toku myślenia. No i ostatecznie dochodzimy do czegoś takiego jak już decyzja, czyli już wzięcie odpowiedzialności za to, co robimy, bo to będzie bardzo mocno implikować na jakby dalsze życie naszej firmy i, i wynikające z tego decyzje i postępowanie działów. Oczywiście to jest wszystko odwracalne. Natomiast no, koszty i materialne, i alternatywne związane z pivotami z uwagi na to, że nie, postąpi-, nie poświęciliśmy dostatecznie dużo czasu chociażby na tą analizę, to są po prostu drogie.